Weźmy na przykład winogrona. Posiadają działanie przeciwzmarszczkowe, wygładzają i ujędrniają skórę. Najwartościowsze są winogrona ciemne, za sprawą których krew w naczyniach krwionośnych oczu lepiej krąży, a na to wpływ ma ostrość widzenia. Stosujemy na liszaje, na cienie i worki pod oczami, na zmęczoną cerę, na zaburzenia krążenia. Przygotowywujemy napój odchudzający, maseczkę dla cery przesuszonej. Winogrona dają zdrowy koloryt i promienny blask. Następne są gruszki. Wygładzają cerę i poprawiają koloryt. Przyspieszają oczyszczanie układu moczowego, wzmacniają serce, poprawiają funkcjonowanie mięśni, opóźniają procesy starzenia, zapobiegają wiotczeniu skóry i ujędrniają ją, korzystnie wpływają na funkcjonowanie tarczycy, wspomagają pracę szarych komórek mózgu i zwiększają zdolność koncentracji, chronią kości przed rzeszotnieniem, przeciw kamicy żółciowej. Przygotowujemy maseczkę na wygładzanie i poprawę kolorytu cery. Adres mailowy, jak i link znajdziecie Państwo pod filmem. Dziękuję.